Boże w dobroci nigdy nie przebrany, żadnym językiem niewypowiedzianym. Ty jesteś godzien, Ty jesteś godzien wszelakiej miłości, poszanowania, poszanowania, chwały uczciwości. Ciebie czczę pragnę i ważę samego nad wszystkie dobra, Tysiu serca mego. Najwyższe dobro, najwyższe dobro, Tyś w najwyższej cenie. Sam jeden u mnie, sam jeden u mnie, nad wszystko stworzenie. Choćbyś za grzechy nie karał mnie, Panie, przecież skruszony żałowałbym za nie, a żałowałbym, a żałowałbym dla tego samego, żem Cię obraził, żem Cię obraził, Pana tak dobrego. Wiem, co mój Boże, i teraz żałuję, dlatego że Cię nad wszystko miłuję. I to u siebie, i to u siebie statecznie stanowię, że grzechów swoich, że grzechów swoich nigdy nie ponowię.